Dzień dobry Państwu, Bartosz Awianowicz. Witam jak zawsze bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Nummi loquuntur, Monety mówią. Tym razem zapraszam Państwa do dawnego budynku Hochschule für Handel, a zatem Wyższej Szkoły Handlu, w której obecnie mieści się kilka instytutów Uniwersytetu Wiedeńskiego, w tym ten, który numizmatyków interesuje najbardziej, a który jest znakomitym miejscem pracy i kwerend bibliotecznych, mianowicie Institut für Numismatik und Geldgeschichte, Instytut Numizmatyki i Historii Pieniądza. Zapraszam do środka. Jeszcze zanim wejdziemy, warto zwrócić uwagę na bardzo dobrą architekturę Alfreda Kellera. Budynek powstał w 1915 i 16 roku, kiedy został ostatecznie ukończony. Jak Państwo widzą, bryła już jest dość prosta, natomiast w detalu ciągle widać znakomite przykłady wiedeńskiej secesji. Główny hol wyraźnie zdradza, że poza Instytutem Numizmatyki i Historii Pieniądza mieści się tu również Instytut Archeologii. Natomiast freski są jeszcze z czasów, kiedy rzeczywiście w tym budynku mieściła się Wyższa Szkoła Handlu. Zanim wejdziemy do samego instytutu, widać witrynę z najnowszymi publikacjami, a także starszymi, a także krótkie wprowadzenie poświęcone temu, czym jest numizmatyka i jak wygląda studiowanie numizmatyki w Wiedniu, a także mamy tutaj obiekt miesiąca, rzecz jasna numizmatyczny. A zatem wchodzimy. Wizytę w Institut für Numismatik und Geldgeschichte należy zacząć od, tak mi się wydaje, od posągu Józefa Hilariusa Eckela, jednego z najwybitniejszych numizmatyków w historii, związanego całe życie z Wiedniem i z kolekcją numizmatyczną cesarską. Zanim wejdziemy do części z książkami, z czasopismami, chciałbym pokazać przestrzeń dość wyjątkową, mianowicie Część biblioteki poświęconą tylko katalogom aukcyjnym. Tutaj można studiować to, co się pojawiło w handlu. Oczywiście obecnie można bardzo łatwo skorzystać z internetowych portali takich jak Coin Archives czy AC Search, ale jeśli chodzi o starsze katalogi, to właśnie mamy je w tym pomieszczeniu. I jest pewna wyższość nawet nad AC Search, mianowicie w przypadku owych starszych katalogów mamy też wyjęte fiszki i na przykład jeśli interesują nas barbarzyńskie naśladownictwa w starszych katalogach, tych do lat 90., a często jeszcze starszych, to możemy znaleźć je zarówno w takiej formie, tutaj widzimy z katalogu Ars Classica z 1930 roku, i cały katalog znajdziemy na półkach. A oto sala, gdzie znajdują się czasopisma numizmatyczne.
Die nächste ist dann nicht mehr antik, nein, das stimmt. Die nächste ist nur noch, also religiöse Medaillen und so weiter.
Ja.
Ja.
W zbiorach Instytutu Numizmatyki i Historii Pieniądza jest także specjalna kolekcja Medicina in Nummis dr Józefa Breitenauera, a w niej także monety antyczne z bóstwami, opiekunami zdrowia, a zatem z Higieją, Salus czy też Asklepiosem. Chociażby Faustyna Młodsza czy Marek Aureliusz.
A także Lucjusz Verus i bardzo rzadki Numerian. A także piękny sesterc Karakalli z Eskulapem Asklepiosem i szafy numizmatyczne. Oczywiście Wiedeń to nie tylko instytut, to nie tylko znakomite zbiory Kunsthistorisches Museum, to również cały szereg domów aukcyjnych, do których można także wstąpić, chociażby żeby osobiście odebrać wylicytowane wcześniej monety. Czas już pożegnać Wiedeń, wrócić do Polski. Dziękuję serdecznie za oglądanie mojego cyklu Nummi Loquuntur. Do zobaczenia już w Polsce.